Widzowie zaskoczeni, co Magdalena Ogórek wystąpiła tak w wiadomościach. Wielu widzów piątkowego wydania Wiadomości T V P zapewne przecierało ze zdumienia oczy. Głównej wydanie czołowego programu informacyjnego Telewizji Polskiej rozpoczęła bowiem tego dnia Magdalena Ogórek. Kropka. Na dodatek w szałowej, wieczorowej kreacji. Czyżby gwiazda T V P Info awansowała na główną antenę? Nie, ale powód był wyjątkowy. Magdalena Ogórek współpracowała dotąd z anteną T V P Info jako gospodyni planu dnia, w telewizji czy Studio Polska, wspólnie z Jarosławem Jakimowicz prowadziła też kontrowersyjny program W kontrze. Magdalena Ogórek w Wiadomościach T V P. W piątkowy wieczór gwiazda T V P niespodziewanie otworzyła główne wydanie wiadomości. Jednak nie ze studia, a z amfiteatru w Opolu, gdzie za minuty miał się rozpocząć jubileuszowy sześćdziesiąty Krajowy Festiwal Piosenki Polskiej. Magdalena Ogórek zapowiedziała zbliżające się festiwalowe atrakcje, po czym przekazała głos Danucie Holeckiej, głównej prezenterce wiadomości. Na koniec połączyła się ponownie z Opola, gdzie rozmawiała z Łukaszem i Pawłem Golcami. Wrażenie robiła też wyjątkowa kreacja Magdaleny Ogórek. Gwiazda programów informacyjnych wystąpiła tym razem w eleganckiej, czarnej sukni wieczorowej z bardzo głębokim dekoltem. Jak się okazuje, Magdalena Ogórek na antenie T V P jeden pojawiać się będzie cyklicznie. Już za kilka dni Ogórek zadebiutuje w roli współprowadzącej, wraz z Miłoszem Kłeczkiem, programu publicystycznego Arena Poglądów. Miłosz Kłeczek jest kontrowersyjnym dziennikarzem T V P. Opozycja oskarża go o bezpardonowe ataki na jej szeregi i mieszanie opinii z faktami.